Porozmawiamy o tym, jak tworzyć strategię biznesu bez poczucia przytłoczenia. Jeżeli jesteś właścicielką biznesu i szukasz sposobu na stworzenie strategii, to jesteś we właściwym miejscu. Na wstępie powiem, że być może już od jakiegoś czasu prowadzisz swój biznes online i mimo tego, że już przeszłaś trochę rzeczy, dalej czujesz się trochę jak dziecko we mgle i to jest bardzo normalne, nie musisz się tym stresować i być może mimo tego, że masz już jakieś elementy w sieci, jakieś zasoby, które stworzyłaś, dalej czujesz, że tej strategii nie posiadasz. Pomogłam już tak naprawdę wielu kobietom tworzyć strategię marki biznesu online, więc dzisiaj chcę pokazać to także i Tobie. Pokażę Ci teraz, jak to zrobić w 5 prostych krokach. Pierwszy krok, o który warto zadbać, to definiowanie celów, misji i wizji Twojej marki. To tak naprawdę punkt wyjścia do każdej strategii. Musisz się zastanowić, gdzie chcesz być za 3 lata, 5, 6, 10 lat. I tutaj nie chodzi o to, że masz opisywać wszystko dokładnie, ale im lepiej opiszesz to, jak sobie siebie wyobrażasz, co robisz, być może występujesz na jakiejś scenie, być może masz setki klientek. Jak sobie siebie wyobrażasz, co robisz, w jakim miejscu jesteś. Warto jest sobie tutaj określić konkretne cele i obrać kierunek po prostu, w jakim Ty chcesz siebie rozwijać. Być może myślisz o tym, że na ten moment chciałabyś zbudować duży zespół. A może na odwrót, czujesz, że praca dla Ciebie 1 na 1 z ewentualnie pomocą wirtualnej asystentki to jest coś, czego aktualnie potrzebujesz i tak wyobrażasz sobie następne lata swojego biznesu. Pytanie, jakie możesz sobie zadać, to jak chcę pomagać klientom, w jaki sposób chcę im pomagać, jakie problemy chcę rozwiązywać, czego chcesz, aby Twoja firma była znana. Mam nadzieję, że te pytania już dadzą Ci jakiś pogląd na to, od czego można zacząć. A teraz przejdziemy do następnego kroku, jakim jest odnalezienie swojego wyróżnika, czyli Unique Selling Proposition. Najprościej mówiąc, to jest taka unikalna cecha, taki wyróżnik, który pokazuje to, jaka jesteś, co robisz, inaczej niż Twoja konkurencja, inaczej niż osoby, które już są na rynku w podobnej niszy, zwracające się do podobnej grupy docelowej. Więc tutaj warto jest sobie pomyśleć tak naprawdę, w czym ja jestem dobra. Bo tak naprawdę klient, znając Twoje Unique Selling Proposition, jest w stanie jakby prosto zdecydować, łatwo zdecydować, że to właśnie Ty jesteś jego wyborem, a nie osoby na przykład z konkurencji. I to może być naprawdę coś najprostszego, na przykład to, że po prostu jesteś, nie wiem, ciepła, dużo się uśmiechasz, Klienci na przykład lubią osobę, która motywuje ich do działania. Tutaj tak naprawdę mocno się trzeba zastanowić, jak to wygląda u Ciebie i troszeczkę się na tym skupić. I takie pytanie, które możesz sobie zadać na ten moment już to właśnie, jaki jest ten mój wyróżnik? W czym jesteś dobra? Co tak naprawdę robisz najlepiej? Być może jest coś takiego, co Twoi znajomi, Twoje bliskie Ci osoby opowiadają, mówią do Ciebie, że no Ty to jesteś naprawdę w tym świecie, na przykład w organizacji czegoś. Być może właśnie to jest element, który możesz przełożyć na swoją pracę i pokazać swoim klientom, jak pewne rzeczy zorganizować. To nie chodzi o to, żebyś szła tylko w organizację, ale może na przykład Twój biznes opiera się o takie rzeczy, nawet jak na przykład prowadzenie Instagrama i chcesz im pokazać, jak zorganizować sobie tabelki, plany kontentowe i takie inne rzeczy, tak? Ty sobie tutaj musisz zastanowić się na tym, w czym jesteś najlepsza. Co jeszcze możesz sobie zadać za pytanie? Na przykład za co cenią Cię klienci, za co cenią Cię ludzie, którzy są wokół Ciebie. Tutaj zastanawiamy się właśnie, czy mamy jakieś takie elementy, które nas wyróżniają, które już gdzieś tam kiedyś wyszły w trakcie rozmów z innymi osobami. No i takie ostatnie pytanie, które też może Ci pomóc ten wyróżnik gdzieś tam znaleźć, to na przykład, czy jest coś, co przyciąga do Ciebie ludzi? Być może jakaś charyzma, być może to, że jesteś introwertykiem i właśnie masz grupę introwertyków i do tych osób właśnie też się zwracasz. Tak, tutaj trzeba się zastanowić tak naprawdę. Za chwilę będziemy przechodzić do dalszych punktów i właśnie one też pokażą Ci, że to, jaka Ty jesteś, trochę będzie definiować też to, jakich odbiorców będziesz przyciągała i jakich odbiorców chcesz przyciągać. Kolejnym krokiem jest taka właśnie organizacja i optymalizacja naszego biznesu i być może wydaje się, że to nie powinno być jakby na tym etapie tutaj strategii biznesowej, ale ja myślę, że od początku powinnyśmy dobrze wiedzieć, jak ta struktura naszego biznesu ma wyglądać. Jak dla mnie potrzebujesz odpowiednio spisanego planu, odpowiednich narzędzi, które pomogą Ci to uporządkować, stworzyć taki system dowodzenia, zarządzania Twoim biznesem, takie miejsce, gdzie będziesz miała ważne rzeczy spisane, bo kiedy piszemy takie rzeczy na kartkach, kiedy piszemy to w różnych wielu miejscach, to się po prostu gubi i nie mamy takiego jednego miejsca, gdzie możemy zajrzeć do tego, wrócić do tego, jakie były nasze cele, coś sobie zaplanowałyśmy, co chciałyśmy osiągnąć, jakie mamy mieć kampanie. No to wszystko warto sobie tutaj zrobić i złożyć. Na przykład takim bezpłatnym narzędziem, którego możesz używać do tego, jest Asana, Trello i tam sobie stworzyć właśnie takie centrum dowodzenia, które pozwoli Ci zebrać właśnie wszystko w jednym miejscu. Jeżeli nie wiesz, jak się za to zabrać i nie masz pojęcia, jak mogłabyś to zebrać i tak czujesz, że Twój biznes jest jako taki jeden wielki chaos na ten moment, nie Totalnie nie wiesz, gdzie co masz, gdzie co trzymasz, nie masz w ogóle rzeczy spisanych. Daję Ci znać, że w opisie tego odcinka znajdziesz link do zapisu na wyzwanie, które naprawdę pomoże Ci właśnie ten Twój biznes uporządkować strategicznie, ale nie tylko. W tym wyzwaniu razem z moją pomocą i wsparciem innych kobiet, które już są w grupie, krok po kroku od podstaw przejdziemy właśnie te wszystkie elementy tworzenia, odgradzania, organizowania biznesu, tych najważniejszych rzeczy. Będziemy też przechodzić misję, wizję marki i układać to wszystko od początku. Nawet jeśli już jesteś na jakimś etapie biznesu, to to też jest dla Ciebie, dlatego że będziesz tutaj mogła sprawdzić po prostu to, co wcześniej zapisałaś, czy to się sprawdziło. Być może będziesz mogła sobie właśnie zrobić taką strategię od nowa. Dlaczego? Dlatego, że strategia nigdy nie jest na całe życie. Nie ma czegoś takiego, że raz stworzymy strategię i ona będzie działała. Musimy dostosowywać się do tego, co się dzieje na rynku, musimy dostosowywać się do tego, jak są nasi klienci, jaka jest nasza grupa odbiorców, jakie są ich potrzeby przede wszystkim i to właśnie tutaj będziemy robić. Przejdźmy do następnego kroku, jakim jest właśnie ta grupa docelowa, o której już troszeczkę wspomniałam. Określenie grupy docelowej to tak naprawdę proces ciągły. To się będzie cały czas zmieniać w zależności od tego, co Ty robisz, w zależności od tego, jaki content też na przykład dajesz na swoich social mediach i jakich ludzi przez to przyciągasz. Grupa docelowa wymaga właśnie takiej ciągłej analizy, dostosowywania treści, dostosowywania tego, co się właśnie dzieje na Twoim rynku. Pytanie, które możesz sobie zadać, to kim jest mój idealny klient, jak się zachowuje, czym się kieruje w życiu, komu Ty chciałabyś sprzedawać swoje usługi i jakie są Twoje wartości i czy te wartości pokrywają się aktualnie z Twoimi odbiorcami. Jeżeli nie umiesz odpowiedzieć na te pytania, to warto jest badać, pytać swoją społeczność, co czuje, co myśli. Warto jest też mówić głośno o swoich wartościach, o tym, co jest dla Ciebie ważne. Dlaczego to też jest takie istotne? Ponieważ najlepszym klientem jest właśnie osoba, która gdzieś jest blisko tego, co Ty czujesz, do której nie musisz jakby przekonywać do pewnych rzeczy, do pewnych racji Twoich. I myślę, że tutaj z takimi osobami będzie Ci się najlepiej pracować, bo pamiętajmy, że biznes online to nie tylko sprzedawanie produktów cyfrowych, ale także sprzedaż usług. Także tutaj warto jest pomyśleć sobie, kogo mamy wokół siebie, pomyśleć sobie, jak my się tutaj czujemy z tymi osobami i czy one właśnie są gdzieś zgodne z tym, co Ty czujesz, co robisz, jakie masz wartości. Następnym krokiem jest wybór modelu biznesowego i jakby miejsc komunikacji w sieci. Gdzie my chcemy być, co chcemy robić, jak my chcemy pokazywać tutaj siebie wśród ludzi, jakie miejsca komunikacji posiada naszą grupę docelową, tak? Bo być może to dla niektórych będzie Facebook dalej, być może właśnie dla niektórych to będzie Instagram.
Google Wizytówka. To nie jest może jakby medium społecznościowe, ale takie miejsce po prostu, na którym jesteś i które może pozwolić Ci na tą większą widoczność. Być może niektóre branże fajnie, żeby pokazywały się na Pinterestie, na przykład architekci. Być może potrzebujesz wybrać tutaj miejsce typu LinkedIn, więc jest wiele takich platform, z których możesz korzystać, ale warto, żebyś to Ty określiła, gdzie jest Twoja grupa, żebyś poszukała, gdzie jest Twoja grupa odbiorców, testowała po prostu to, jak ludzie reagują, gdzie reagują, co widzą i właśnie co się dzieje po prostu w trakcie publikacji tych Twoich treści na tych różnych platformach społecznościowych. Natomiast jeśli chodzi o model biznesowy, to tutaj mam taki podział, którego się kiedyś uczyłam właśnie u innych dziewczyn. I one tutaj trochę inaczej to nazywały, ja sobie to nazwałam tak po swojemu, czyli edukatorka łamane na Samarytanka. Czyli to taki model, w którym Ty dajesz dużo bezpłatnej wiedzy i zazwyczaj bardzo długo budujesz tą swoją markę, dlatego że najpierw się skupiasz na edukacji, najpierw się skupiasz na tym, żeby bardzo dużą społeczność sobie znaleźć i dopiero potem przechodzisz do sprzedaży. I tutaj takim minusem jest to, że no po prostu nie zarabiasz w tym czasie i prawdopodobnie ludzie w ogóle przyzwyczajają się do tego, że dajesz bardzo dużo bezpłatnych treści i mogą się tymi bezpłatnymi treściami nasycić i już pójść sobie do kogoś innego w tym czasie. I drugi taki model biznesowy to taka testerka, badaczka, analityczka. I tutaj te osoby, które tutaj raczej skupiamy się na tym, że my wypuszczamy jakiś produkt, testujemy go, robimy, nie wiem, przedsprzedaż, sprawdzamy, jak ludzie go kupują, tworzymy ten produkt i tak naprawdę dopiero wtedy zastanawiamy się, jak poszła sprzedaż. W trakcie tego badasz, czego tak naprawdę potrzebują odbiorcy, pytasz, dopytujesz, tworzysz ankiety już do tych osób, które to kupiły i dzięki temu tworzysz produkty, które naprawdę odpowiadają na potrzeby Twoich klientów. I to jest na przykład model, którym ja bardzo bym chciała już całkowicie przejść na to. Oczywiście tutaj nie mówię o tym, że nie chcę w ogóle dawać bezpłatnej edukacji, natomiast bardzo bym się chciała skupić na tym i staram się teraz to wdrożyć w swojej strategii, żeby właśnie jak najwięcej testować i dopiero potem analizować, jak ludzie po prostu reagują, jak długie kampanie ja potrzebuję robić i tak dalej. Teraz, kiedy już poznałaś te 5 kroków, najlepszą rzeczą, którą możesz dla siebie zrobić, to właśnie dołączyć do mojego biznesowego 30-dniowego wyzwania Rozruch biznesowy, organizacja i odgracanie biznesu. Sprawdź teraz link w opisie i zapisz się na wyzwanie, na którym pomogę Ci odnaleźć Twoje biznesowe priorytety, a także ułożyć te cele, strategię, znaleźć grupę docelową, określić ją ponownie, czasem też grupę docelową konkretnych produktów, usług, bo nie zawsze wszystko mamy wrzucone do jednego worka. A ja pokażę Ci, jak zarabiać, jak tworzyć strategię właśnie przez odpowiednie działanie i żebyś robiła to po prostu z lekkością. Razem ze mną i z grupą kilkunastu kobiet będziemy dmuchać Ci skrzydła i będziemy pokazywać, że da się zrobić, wystarczy działać i wystarczy wdrażać to, co zaplanowałaś. A planować będziemy biznesowy podbój świata.